Siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym odcinku testowania wódeczek na kanale, a w sumie to jest, likierów, bo to jest Rajska setka likier pomarańczowy. Jest to z nutą rumu. Ciekawe, co to będzie. Ma to o procent, już mówię, 25, mało trochę. Bardzo mało, ale może akurat to mnie urzeknie tak smakiem takim przyjemnym, aksamitnym. Zapach pomarańczy, no nie no. Kamerzysta, niuchnij sobie.
Żulem ładnie pachnie.
No i jak?
Japonia to zdecydowanie kwiat przekwitłej wiśni.
Nie no, pomarańczowy zapach bardzo przyjemny. Dobra, pijemy. Wow. Ta rajska jest naprawdę pyszna. Nie jestem zbytnio fanem pomarańczy, ale jeżeli chodzi na przykład o sok pomarańczowy, w ogóle gdzieś jak jest dodatek pomarańczy, naprawdę mi to odpowiada.
Ale właśnie jest.
Ta setka tego likieru to jest sztos, a z nutą rumu idealnie się komponuje. To jest coś zajebistego. Tutaj wystawiam siódemkę. Bardzo mi smakuje ten likier. Więc wielkie dzięki za oglądanie filmu. Zapraszam.
Następny film to jak się wszywam.
Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępniajcie filmy znajomym. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, tu Miazga16, widzimy się w kolejnym filmie. Zachęcam także do pisania komentarzy z waszymi propozycjami do następnych filmów. Cześć!
Yo.